Żyjemy w dobie globalizacji. Coraz więcej branż staje się bardzo konkurencyjnych, a produkty stają się bardzo porównywalne. To oznacza, że nasi klienci mają coraz więcej opcji do wyboru. I my, handlowcy, nie zdajemy sobie sprawy z tego, że bardzo często o finalnym wyborze klienta będą decydowały drobne detale. Przy tym wszystkim my, handlowcy, zaspokajamy się pierwszymi potrzebami, które albo klient nam zgłosił, albo my żeśmy się dopytali i staramy się później walczyć po prostu ceną. Ale nie zdajemy sobie sprawy z tego, że to bardzo często nie jest cena. Ile razy zdarzyło Wam się wybrać jakiś produkt ze względu na jakiś drobny szczegół? Dlatego to, do czego bardzo zachęcam, jest, abyśmy zawsze, rozmawiając z takim klientem o jego potrzebach, również dopytali o to: drogi kliencie, jeżeli będziesz miał dwie porównywalne oferty, dwa porównywalne produkty, to powiedz mi, jaki będzie taki kluczowy czynnik, który zadecyduje o tym, który z tych produktów wybierzesz. To pozwoli Wam lepiej dopasować nawet ofertę końcową do klienta i zaspokoić wszystkie potrzeby, o których klient mówi.